Ach, podróże, odkrywanie nowych miejsc, poznawanie innych kultur, doświadczanie nowych rzeczy. Wspaniałe uczucie, prawda? Masz tyle możliwości, że czasami trudno wybrać, dokąd pojechać najpierw. Dla wszystkich żądnych przygód mamy coś dla Was. Zapomnijcie o nudnych pułapkach turystycznych i oklepanych trasach. Wybierzcie się z nami w ekscytującą podróż do ukrytych perełek. Odkryjmy razem coś nowego i niezapomnianego. Gotowi? Przedstawiamy najlepsze kierunki podróży na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, udostępnić ten film i zostawić łapkę w górę. Aby zaplanować swoją kolejną przygodę, odwiedźcie naszego partnera, którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Wyobraź sobie ponad tysiąc wysp, jedne malutkie, inne ogromne, z bajecznymi plażami, niczym zielone szmaragdy rozrzucone po Oceanie Spokojnym. Witajcie w Raja Ampat w Indonezji, prawdziwym raju dla nurków i miłośników natury. Różnorodność życia morskiego jest tu doprawdy niesamowita. Wśród tych raf koralowych żyją niezliczone gatunki stworzeń morskich, od kolorowych błazenków po majestatyczne manty, a nawet rekiny dywanowe. I setki innych gatunków, wyobraź sobie. Pływanie w krystalicznie czystej wodzie, otoczonym podwodnym światem pełnym kolorów i życia. Niezapomniane przeżycie, którego nie da się opisać słowami. Z daleka od zgiełku Bali leży ukryty archipelag Raja Ampat, nietknięty raj natury. Znajdziesz tu urocze bungalowy nad wodą, gdzie możesz rozkoszować się świeżo złowioną rybą przyrządzoną według lokalnych przepisów. Spaceruj po śnieżno-białych plażach i wybierz się na przygodę, wynajmując łódź, aby odkrywać wyspy Raja Ampat. Odkryj ukryte laguny i zanurz się w pięknie natury. Nie zapomnij aparatu, widoki w Raja Ampat zapierają dech w piersiach. Od zielonych klifów po białe plaże, każdy zakątek tej wyspy oczaruje cię swoim pięknem. Odkryj Raja Ampat i poznaj ukryte skarby Indonezji. Dolina Douro w Portugalii to coś więcej niż tylko wino. To miejsce, gdzie historia splata się z tradycją, a życie płynie w spokojnym rytmie. Przechadzaj się urokliwymi wioskami, takimi jak Pinhao czy Lamego, i podziwiaj piękne, tradycyjne domy.
Znajdziesz tu prawdziwy spokój i ciszę. Wybierz się w rejs statkiem po rzece Douro, podziwiając imponujące winnice i malownicze wioski rozrzucone na wzgórzach. To prawdziwie pocztówkowy krajobraz. Dolina Douro to idealne miejsce dla miłośników autentycznej kultury, pięknej przyrody i dobrej kuchni. Odkryj ten ukryty skarb Portugalii. Wyobraź sobie miejsce, gdzie czas płynie wolniej, a jedynym dźwiękiem jest kojący szum romantycznej rzeki Mekong. W Luang Prabang, dawnej stolicy Laosu, odnajdziesz prawdziwy spokój. Każdego ranka buddyjscy mnisi przemierzają ulice, aby otrzymać jałmużnę. Odwiedź świątynię Wat Xieng Thong, prawdziwą perełkę laotańskiej architektury. Wieczorem wybierz się na rejs łodzią po Mekongu. Kulturę Luang Prabang poczujesz również w smaku potraw. Czekają na ciebie różnorodne, świeże i aromatyczne dania. Weźmy na przykład khao soi. To przepyszna zupa z makaronem o aromacie pomidorów. I oczywiście narodowa potrawa Laosu, laab. To danie przygotowywane z mielonego mięsa. Jeśli chcesz naprawdę poznać laotańską kuchnię, koniecznie wybierz się na nocny targ. Znajdziesz tam mnóstwo straganów oferujących lokalne przysmaki i przekąski. Panuje tam gwarna i przyjazna atmosfera. Wyobraź sobie bujne zielone wyspy na północnym Atlantyku. Wyspy ukształtowane przez wiatr, wyspy pełne tajemnic. To Wyspy Owcze, autonomiczny region Danii, położony między Islandią a Norwegią. Cud natury o wyjątkowym krajobrazie i nietkniętym pięknie. Strome klify wznoszą się z morza, tworząc spektakularne wodospady. Fale rozbijają się o poszarpane wybrzeże, a ptaki morskie szybują w powietrzu. Odkryj urocze wioski i daj się oczarować kolorowym domom, które zdają się trzymać zboczy gór. Zanurz się w spokojnej i relaksującej atmosferze, gdzie czas zdaje się stać w miejscu. Tu żyje się w harmonii z naturą. Wyspy Owcze to prawdziwy raj dla miłośników pieszych wędrówek. Oznakowane szlaki prowadzą przez zapierające dech w piersiach krajobrazy z imponującymi widokami na ocean i góry. Te wyspy mogą i leżą na uboczu, ale kryją bogatą i unikalną kulturę. Kultura Farerów opiera się na wielowiekowych tradycjach. Zanurzmy się w fascynującą historię Farerów, pełną legend i mitów o wikingach. Odwiedzimy lokalne muzea, aby dowiedzieć się więcej o tradycyjnym życiu mieszkańców, ich wyjątkowej sztuce i bliskim związkom z naturą. I oczywiście nie możemy zapomnieć o lokalnej kuchni. Polecamy spróbować ryb, a szczególnie jagnięciny.
Niezapomnianym przeżyciem będzie z pewnością koncert tradycyjnej farerskiej muzyki ludowej. Zachwyćcie się pięknymi melodiami i tekstami opowiadającymi historie i legendy o tych niezwykłych wyspach. Wyspy Owcze to idealne miejsce na odpoczynek na łonie natury, ucieczkę od codziennego zgiełku i poznanie unikalnej, dobrze zachowanej kultury. Wyobraź sobie rozległy, majestatyczny krajobraz. Ośnieżone szczyty Andów wznoszą się ku błękitnemu niebu, tworząc zapierający dech w piersiach widok. Salta, urokliwe kolonialne miasto, leży w żyznej dolinie. To idealna baza wypadowa do zwiedzania okolicy. Jeśli chcesz podziwiać panoramę miasta i okolic, wybierz się kolejką linową na szczyt Cerro San Bernardo. Rozciąga się stamtąd niezapomniany widok. A teraz przenosimy się do Quebrada de Humahuaca, miejsca wpisanego na listę światowego dziedzictwa UNESCO, o imponującym krajobrazie. Znajdziesz tu kolorowe formacje skalne, urocze wioski i fascynujące stanowiska archeologiczne. I nie zapomnijmy o Cerro de los Siete Colores, czyli Górze Siedmiu Kolorów. Z siedmioma różnymi odcieniami ta góra to prawdziwie unikatowy widok. Salta słynie również z wysokiej jakości win o wyjątkowych smakach. Odwiedź winnicę, skosztuj win i podziwiaj widoki. To jest właśnie życie jak w Madrycie. Okinawa. Co przychodzi ci na myśl, gdy słyszysz tę nazwę? Piękne plaże i krystalicznie czysta woda? Ale Okinawa ma do zaoferowania o wiele więcej. Okinawa to wyspa o bogatej historii i kulturze. Co ważniejsze, jej mieszkańcy słyną z długowieczności i zdrowego stylu życia. Czy wiesz, że Okinawa jest domem dla jednych z najstarszych ludzi na świecie? Wyobraź sobie malownicze wioski, w których czas zdaje się stać w miejscu, gdzie lokalna ludność chętnie podzieli się z tobą swoimi sekretami długowieczności. To właśnie magia Okinawy. Nie bez powodu nazywana jest wyspą stulatków. Tradycyjny styl życia, zdrowa żywność i spokojna atmosfera przyczyniają się do długowieczności mieszkańców. Jeśli szukasz miejsca, gdzie uciekniesz od zgiełku codzienności, aby odpocząć i naładować baterie, Okinawa jest idealnym miejscem. Zapraszamy do odkrycia naturalnego piękna i unikalnej kultury Okinawy oraz odkrycia sekretów długowieczności. Kultura Okinawy jest równie bogata i piękna jak otaczające ją morze. Przez wieki Okinawa znajdowała się pod wpływem zarówno kultury chińskiej, jak i japońskiej, tworząc swoją własną, niepowtarzalną tożsamość. Barwne buddyjskie świątynie i chramy Shinto i pełne życia festiwale.
Kultura Okinawy jest naprawdę fascynująca. Posłuchaj dźwięków sanshin, tradycyjnego instrumentu z Okinawy. Znajdź spokój ducha w ustronnym ogrodzie zen albo poznaj karate, sztukę walki, która również wywodzi się z Okinawy. Okinawę trzeba chłonąć wszystkimi zmysłami. Może czas uciec od codziennego zgiełku i dać się oczarować Okinawie? Odkryj magię Okinawy. Głęboko w sercu Kaukazu, niczym ukryty skarb, leży Swanetia, zachwycający region w Gruzji. Wyobraź sobie ośnieżone szczyty gór odbijające się w krystalicznie czystych jeziorach górskich. Na zielonych zboczach wznoszą się stare wsie, gdzie ludzie wciąż pielęgnują tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Z dala od tłumów turystów, Swanetia oferuje niezwykłe doświadczenia. Wędruj starożytnymi szlakami, przekraczaj zawieszone nad przepaściami mosty i odkrywaj zabytkowe cerkwie z ich unikatowymi freskami. Mieszkańcy Swanetii znani są ze swojej gościnności i serdeczności, które z pewnością cię oczarują. Skosztuj pysznych, tradycyjnych potraw w swaneckim domu, delektuj się smakiem autentycznego gruzińskiego wina i wsłuchaj się w ich pradawne polifoniczne śpiewy. Swanetia to prawdziwy raj dla miłośników pieszych wędrówek. Możecie tu wspinać się po stromych ścieżkach, wędrować przez bujne zielone łąki i podziwiać widoki na majestatyczne góry Kaukazu. Wspaniałe, prawda? Jedna z najbardziej znanych tras w Swanetii prowadzi do Uszguli, najwyżej położonej wioski w Europie. Wyobraźcie sobie godziny wędrówki przez te piękne krajobrazy w otoczeniu górskich szczytów i wiekowych lodowców. Po drodze mijamy wiele tradycyjnych swanetickich wiosek, znanych ze swoich kamiennych wież obronnych, które znajdują się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Spacerując wąskimi, brukowanymi uliczkami, można poczuć się jak w podróży w czasie. Odkryjecie tu historię i tradycje Swanetii. Swanetia to wyjątkowe miejsce, gdzie czas zdaje się stać w miejscu. Rozkoszujcie się pięknem gór, bogactwem kulturowym i gościnnością tutejszych mieszkańców. Myślisz, że Zanzibar to tylko piękne plaże, błękitne morze i biały piasek? Zanzibar ma do zaoferowania o wiele więcej.
To wyspa z fascynującą historią, gdzie afrykańskie, arabskie i indyjskie kultury przeplatają się ze sobą. Odwiedź aromatyczne plantacje przypraw. Przespaceruj się wąskimi uliczkami z bielonymi domami i rozkoszuj się gwarnymi targowiskami, gdzie unosi się aromat przypraw. To właśnie sekret uroku Zanzibaru. Nic dziwnego, że nazywany jest wyspą przypraw. Zapach sam cię tam przyciągnie. Odwiedź plantacje goździków, cynamonowców, przejdź się między drzewami muszkatołowymi i odkryj tajniki uprawy i obróbki przypraw. Pause seven seconds. Zanzibar to nie tylko piękno, ale także wyspa, gdzie historia przeplata się z naturą. Zrelaksuj się na białych, piaszczystych plażach, zanurz się w krystalicznie czystej wodzie i odkryj niesamowite rafy koralowe pełne kolorowych ryb. Nie zapomnij odwiedzić historycznego centrum Zanzibaru, Stone Town. To miejsce znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Przespaceruj się wąskimi uliczkami, podziwiaj rzeźbione drzwi i piękne drewniane balkony. Poznaj kulturę Suahili. To unikalne połączenie wpływów afrykańskich, arabskich i indyjskich. Odwiedź również dawny targ niewolników, historyczne miejsce, gdzie można dowiedzieć się wiele o przeszłości Zanzibaru. Zanzibar, słoneczne plaże, fascynująca historia, bogata kultura i bujna przyroda. Wszystko w jednym miejscu. Opuszczamy Zanzibar i przenosimy się w zupełnie inne miejsce. Witajcie w sercu Estonii, w Tallinie. Może to zabrzmieć dziwnie, ale żeby naprawdę zrozumieć Tallinn, trzeba zobaczyć to na własne oczy. Czyż nie jest fascynujące? Wyobraźcie sobie ulice wybrukowane kostką brukową, kolorowe kamienice, dachy pokryte dachówką i stare mury miejskie. To jak scena z filmu, ale to wszystko jest prawdziwe. Tutaj w Tallinie przeszłość i teraźniejszość idą ze sobą w parze. To prawie tak, jakby Tallinn prowadził starą Europę w przyszłość. Tallinn to ważne centrum technologiczne, gdzie stale pojawiają się nowe, innowacyjne firmy. A internet jest błyskawiczny. Rano można pospacerować po wąskich uliczkach Starego Miasta, a wieczorem odpocząć w nowoczesnej kawiarni. To właśnie jest piękne w Tallinie. Miejsce, gdzie przeszłość i przyszłość spotykają się w harmonii. Jakie skarby kryją się za murami Tallina? Przemierzając serce Starego Miasta, podziwiajcie gotycką architekturę i delektujcie się filiżanką kawy w jednej z licznych, przytulnych kawiarni. Spotkajcie lokalnych artystów, wejdźcie na wzgórze Toompea, skąd rozpościera się zachwycający widok na miasto. I koniecznie odwiedźcie Kalamaję. To modna dzielnica pełna stylowych butików i galerii sztuki. Czyż nie uważacie, że każdy znajdzie coś dla siebie w Tallinnie?
Macie ochotę na prawdziwą przygodę? To wyruszamy na kraniec świata. Spokojnie, nie będziemy jechać autobusem na sam kraniec ziemi. Naszym celem jest Park Narodowy Torres del Paine w Chile, w Patagonii. Wyobraźcie sobie, majestatyczne szczyty górskie wyłaniające się zza chmur, błękitne lodowce i turkusowe jeziora. I ogromne równiny, gdzie wiatr hula pośród traw, a guanako swobodnie wędrują. Niesamowite. Dzika i nietknięta przyroda, jak na innej planecie. Czyż nie czujemy się mali w obliczu tak imponującego krajobrazu? I wiecie, co jest najlepsze w tej podróży? To raj dla miłośników pieszych wędrówek. Niezależnie od tego, czy preferujecie spokojne spacery, czy wymagające wyzwania, z pewnością znajdziecie tu szlak idealny dla siebie. Możecie wybrać się na krótki spacer i podziwiać widoki, albo wyruszyć na słynny szlak W, który prowadzi przez cały park. To dłuższa trasa, która pozwala poznać najbardziej odległe zakątki parku. Wyprawa do Parku Narodowego Torres del Paine to nie przelewki, drodzy Państwo. Wymaga solidnego przygotowania, odpowiedniego sprzętu, a przede wszystkim szacunku dla natury. Nie jesteśmy tu po to, żeby zostawiać ślady, ale po to, by chłonąć piękno. Ale przecież w życiu nie chodzi tylko o chodzenie, prawda? Można popływać kajakiem po jeziorze, pooglądać dzikie zwierzęta, tutaj na przykład gwanako andyjskie, lis jaguarowy i kondor, albo po prostu usiąść nad wodą i podziwiać widoki. Wieczorem można ogrzać się przy ognisku, powymieniać opowieści i popatrzeć w gwiazdy. Niebo jest ich tu pełne. Park Narodowy Torres del Paine to naprawdę magiczne miejsce, a podróż tutaj zapamiętacie Państwo na zawsze. To tutaj można odnaleźć siebie i prawdziwe połączenie z naturą. No to rzućmy na dziesięć najpiękniejszych miejsc do odwiedzenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Może czas spakować walizki i wyruszyć na własną przygodę? Gotowi na zaplanowanie kolejnej podróży? Te nowe destynacje obiecują niezapominalne przeżycia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jeśli podobał Ci się ten film, daj nam łapkę w górę. Podziel się nim ze znajomymi i zasubskrybuj Celojumu Noslepumi, żeby odkryć więcej niesamowitych miejsc. Dziękujemy za oglądanie. Szerokiej drogi.